No dobra, i teraz druga część filmiku, czyli słuchajcie, do czego mi będzie ta potrzebna ta stacja ładowania, czyli ten mały magazyn energii. Więc słuchajcie, teraz się dowiemy, teraz się dowiecie, <laughs> bo ja to już wiem, tak? Znaczy, no przepraszam znowu, że na tej zasadzie, że ja jedną ręką niestety to muszę robić. No ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Kurczę, może muszę to jakoś położyć, słuchajcie, na razie położę. No bo nie wiem, to się jakoś uda. Położę na razie, muszę to przeciąć. Niestety jak się jest samemu, no to samemu się wszystko robi, no to tak nie wygląda różowo. Może ja chociaż tą folię zdejmę. Może mi się teraz uda jedną ręką to zdejmować. Już wam pokazuję. Zaraz. Niestety nie mam odpowiedniego stojaka do tego telefonu. Zresztą te stojaki to wiecie co, miałam kiedyś, ale po prostu mi się bardzo szybko to zużyło, znaczy zepsuło. Nie zużyło, zepsuło. I teraz po prostu boję się tak naprawdę kupować, a mimo że stojak miał dobrą opinię na Allegro, bo z Allegro kupiłam, że dobre opinie wcale niekoniecznie muszą być gwarancją dostania dobrego produktu. No dobra, wiecie, to jednak tą folię muszę zdjąć przy pomocy dwóch rąk. O, dobra. Dobra, tu. No i teraz może mi się uda pokazywać Wam otwarcie. To weźmy sobie z tej strony. Przepraszam Was w ogóle za, no mówię, chaotyczność filmiku, no ale tak jak mówię, sama to robię, sama otwieram. Nie mam żadnej osoby, która by mi pomogła. Także i tak chyba sobie nieźle radzę. O, słuchajcie, i teraz właśnie okazuje się, do czego mi będzie potrzebny, do czego będzie podłączona ta stacja ładowania, czyli mały magazyn energii tak naprawdę. I teraz naprawdę powiecie, że postradałam zmysł. Już, już, już. No zaraz wyjmiemy. No teraz też chyba muszę dwoma rękoma. Na razie też muszę odłożyć telefon.
No, musicie mi wybaczyć, ale tak to wygląda. Chcę po prostu, żebyście byli przy tym otworzeniu zamówienia. O, i teraz zobaczcie. Teraz możemy to zdjąć już te zabezpieczenia, te gąbkowe. Teraz sobie od folię. O! I coraz ładniej już to wygląda. Zaraz Wam pokażę. To wygląda, dobra, już super według mnie. Już, już, już. No tak to jest właśnie, jak się samemu to robi. O. Teraz zobaczcie. Tak wygląda produkt, do którego będę podłączała stację ładowania, czyli ten mały magazyn energii. Oczywiście to jest postać złożona. Tak pokrótce Wam pokażę, chociaż jeszcze będę pokazywała przy montowaniu. Myślę, że już jednak jutro będę montować to wszystko, bo zanim przeczytam właśnie instrukcję, tak wygląda po rozłożeniu. Ale go można jeszcze, wiem, złożyć. A nie, to <laughs> jeszcze nie jest wszystko. Po rozłożeniu może mieć aż 4 części, zobaczcie. A może mieć też, możemy zostać przy dwóch. I to jest panel fotowoltaiczny. Tak. No ale pytanie, słuchajcie, gdzie ja w blokach będę to miała? A powiem Wam, że nie mam balkonu, żebyście nie myśleli, że taka prosta odpowiedź na balkonie. Nie, ja nie mam balkonu. Wobec czego, gdzie ja to postawię, słuchajcie, gdzie ja to będę miała, to też się wszystkiego właśnie już dowiecie w następnych filmikach. No mówię, już raczej dzisiaj nie, ale postaram
Się jutro podłączyć właśnie to wszystko i ustawić już tak docelowo. Także zachęcam do obserwowania. Na razie.